Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku, a dziś świętujemy moje dwudzieste drugie urodziny.
Zaczynamy od złożenia lampy, bo moja niestety wczoraj miała wypadek i e, stłukła się. Zaczynamy od zrobienia makijażu.
A krem już mam, zaczynamy jak zawsze od oczu. I od razu trochę Wam opowiem, bo jak zawsze świętowanie zaczęliśmy o siódmej trzydzieści. Przyszła moja mama z Adasiem. Eee, dostałam prezent, naprawdę super, bardzo się z niego cieszę. Eee, zaśpiewaliśmy sto lat, wypiliśmy sobie piccolo, <laughs> truskawkowe, tylko i wyłącznie. No, a zaraz idziemy e, do nich, jak się ogarniemy. E, no ja jeszcze po drodze chcę zrobić zdjęcia przy balonach, bo kupiłam balony i zaraz Wam je oczywiście pokażę. E, idziemy, bo będę robiła z mamą sushi. Tak. No, a jeśli chodzi o plany na Sylwestra, to idziemy do teatru na komedię, a później lecimy na imprezę do Werci. E, więc w tym roku trochę inaczej Sylwester spędzamy. W sensie, no tak, kończymy na imprezie, ale wiecie, zaczynamy od teatru, więc ja tam się bardzo cieszę, bo to coś nowego. <clears throat> Będę używała paletek. O Boże, dostałam zawału. E, tak, dostałam zawału, że ją rozwaliłam. Tym bardziej, że kiedyś już wsadziłam w nią paluch. E, schody. E, tej, tej i tej nude. To są wszystkie trzy, jakie posiadam, więc będę z nich korzystać. Zobaczymy, co mi wyjdzie w sumie. I na koniec mój ulubiony rozświetlacz z Fenty.
I'm ready! I od razu możecie zobaczyć moje baloniki. No, czy nie są cudne? I teraz będę robiła zdjęcia i filmy. Nie wiem dlaczego, ale co roku oglądam e, Sylwestra z tego, mm, z Australii. No nigdy tego nie mogę zrozumieć, ale zawsze to widzę. No i na obiad sushi mojej mamy, które było przepyszne. No i czas na tort, którym jest tarta. Nie dało się jej pokroić, więc jemy łyżeczkami po prostu. Chcę Wam jeszcze pokazać moją sukienkę w całości. Kupiłam ją w zeszłym roku na Vinted i jest przecudna i ją po prostu ubóstwiam. Jest śliczna. Potem poszliśmy do teatru. Wracając, udało nam się wejść do świątecznego metra. No, czy to nie jest piękne? Szczęśliwego Nowego Roku! Obiecałam, że pokażę Wam, co dostałam na prezent, więc przede wszystkim książka Harry'ego Pottera, yy, pierwszą część, ale w tym pięknym wydaniu. No jest przecudne, bardzo go chciałam. Jest oczywiście w języku angielskim, więc pierwszy raz przeczytam książkę w oryginale. Dostałam zaparzacz do herbatki. A oprócz tego tutaj ko- w kopercie później Wam powiem, co jest. Torcik wedlowski i bardzo ważną rzecz, bo alkomat. A jako że no, prowadzę samochód i czasami zdarza nam się wracać po imprezach, więc warto mieć ze sobą alkomat. I w kopercie jest ta, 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 ta. Wszystkiego najlepszego, córeczko! <laughs> No i oprócz tego jest jeszcze kurs na paznokcie, który mam sobie sama wybrać. Witam Was pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tradycja w mojej rodzince tego dnia jest taka, że oglądamy koncert noworoczny. Ja w zeszłym roku nie oglądałam, bo moi rodzice wyjechali, e, więc nie miałam z kim. Poza tym sama robiłam imprezę, więc było ciężko coś obejrzeć. Ale tym razem idę. Obejrzymy koncert noworoczny.
Koncert noworoczny jest o godzinie dwunastej, jest jakaś jedenasta pięćdziesiąt coś, więc dosłownie wejdę i będzie już koncert. Więc idealnie. <laughs> No. Jak się bawiliście na Sylwestrze? Dobrze? Napiszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że było super. Ja się bawiłam bardzo dobrze. Komedia w teatrze była super, naprawdę. Popłakaliśmy się ze śmiechu. Potem impreza też. Jedyny minus to był powrót z imprezy, bo na, na S dwa po prostu wiało. I teraz boli mnie strasznie noga. Piesku. Dzień dobry, co jadłaś? Śniadanko jadłaś, tak? A ja przeszkodziłam, bo weszłam. Ojej.
Czas na śniadanko. Pograliśmy jeszcze w Fiesta Mexicana. Bardzo fajna gra. I do tego wygrałam.
My z Tekilcią już wracamy do domciu. Powiem wam, że strasznie przeszkadza mi to, że ludzie nie sprzątają po sobie po Sylwestrze. Bo jak już puszczają te fajerwerki, to mogliby chociaż te pudełka i to wszystko posprzątać, naprawdę. No. To jest duży minus Sylwestra, bo jest, już pominając to, że zatruwamy środowisko przez fajerwerki, to jeszcze zatruwamy przez to, że zostawiamy śmieci po tym wszystkim. I to jest dramat.
A teraz czas na noworocznego maczka.
No dobra, a ja jeszcze tak na sam koniec życzę Wam szczęśliwego nowego roku, żeby ten był dużo lepszy niż poprzedni. No i widzimy się w następnym filmiku. Zapraszam na moje social media. Trzymajcie się. No i pa!